Zatrudniając handlowca, musisz wiedzieć dokładnie, które z Twoich produktów z oferty powinien sprzedawać handlowiec i do jakich klientów ma trafić. Krótko mówiąc, potrzebna jest podstawowa chociaż strategia sprzedaży. Dzięki temu handlowiec będzie znał swoje priorytety i z miejsca będzie mógł skoncentrować się na tych działaniach, które mają Twojej firmie przynieść najlepsze efekty. Poza tym, jak badania pokazują, firmy, które posiadają strategię sprzedaży, szybciej i efektywniej budują zespoły sprzedażowe. Handlowcy szybciej się wdrażają, w krótszym czasie zaczynają aktywnie sprzedawać i łatwiej osiągają wyniki. Na jakie pytania odpowiada strategia sprzedaży? Po pierwsze, musisz wiedzieć, ile musisz sprzedawać, aby zarabiać. To wynika z celów biznesowych, które określasz wcześniej. Po drugie, trzeba ustalić, które produkty z Twojej oferty są dla Ciebie priorytetem, które są dla Ciebie najbardziej marżowe i które sprzedają się najlepiej. Zaskakująco niewiele firm ma taką świadomość. Po trzecie, do jakich grup klientów powinieneś docierać? Kto najczęściej od Ciebie kupuje? Jak często i jak przebiega proces decyzyjny tych osób? Bez tego trudno będzie zaplanować konkretne działania handlowca na rynku. Po czwarte, jakimi kanałami najlepiej docierać do wybranych grup klientów? Opracowanie metod marketingowych i prospectingowych określa też zadania, jakie przed sobą będzie miał handlowiec.